Nie możesz, no.
Panowie, powiedzcie szczerze, bo ja wiem, jaka jest odpowiedź. Kto jest trudniejszy do współpracy?
Ja myślę, że ja.
To dzięki, że to ty zacząłeś, powiedziałeś.
Wiesz co, nie, inaczej, czy...
Masz bliżej mikrofon? Opowiedz dlaczego.
Kurde, czy trudniejszy to...
No. Trudniejszy, że ma... Może ja to tak ściślę trochę.
Wiesz co, opał ma w sobie Nie, to nie jest kwestia przekonania.
Przekonać go trudno.
Ma cechę, że bardzo, bardzo wszystkiego pilnuje w taki sposób, w jaki on pilnuje swoich solówek, nie? Myślę, że to było dla mnie trochę nowe, taka bardzo... Że to była też robota trochę, nie? Że było tak, że wszystko musiało być wcześniej bardzo dokładnie przygotowane.
Okej.
Ja nie zawsze taki byłem. Ja lubiłem właśnie chociażby sam fakt tego, jak nagrywamy numery solowo, o tym świadczy. Opał siedzi w domu, pisze, dłubie. Ja przychodzę do studia i działam spontanicznie, działam na vibe'ie. I to nie jest kwestia trudności, bo tak naprawdę i Opał musiał się dostosować do pewnych moich jakichś tam życiowych, że tak powiem, tematów, gdzie było wiele sytuacji po prostu, że ja mówiłem na przykład, że nie jestem w stanie gdzieś przyjechać czy coś zrobić, bo miałem gdzieś tam jakieś swoje tematy, ale nie uważam, że tutaj jest jedna strona jakby tylko trudniejszą do współpracy. Zawsze jesteśmy tak skrajnie innymi osobami, że musieliśmy znajdować po prostu ten złoty środek.
Kurde, ja tak nie kupuję tej skrajności waszej, bo dla mnie totalnie to pasuje, że Floral zrobił z Opałem album.
Mi się wydaje, że wy... Tak,
Wydaje mi się, że jesteśmy skrajnie różnymi osobami, ale nasze style bardzo do siebie pasują muzycznie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Okej, okej. No a ja z perspektywy słuchacza gdzieś tam widzę was bardziej razem niż osobno, no.
To widzisz to, co jakby jest na płycie, nie? Tak.
Tak, ale to właśnie ten proces płyty, tworzenia tej płyty, te miesiące wspólnego mieszkania, przebywania ze sobą, myślę, że tylko uwydatnił te różnice między nami.
Tak.
Przede wszystkim właśnie na stopie, że tak powiem, życiowej, stopie muzycznej też, ale uważam, że z tego wszystkiego tak naprawdę wyciągaliśmy tylko lekcje i rozmawiałem zresztą o tym z Opałem przy wyprowadzce, że z tego wszystkiego mogliśmy wyciągnąć coś zarówno muzycznie, jak i w życiu prywatnym.
Mhm.
Tak, nauczyć się od siebie.
Na pewno było sporo emocji. Opał? Jak ty to widzisz z twojej perspektywy?
Tak. No, tak, właśnie tak.
O, dziękuję, dziękuję.
Nie no, wszystko Bugs powiedział, musiałbym powtórzyć.
Dobra. Rap News.